Witam Was, kochani, na kolejnej nieruchomości. Nieruchomość jest bardzo dziwna. To jest living room. Tutaj zmarła babcia i wnuczki, dwie nieletnie i dwie pełnoletnie, załatwiały sprawy. Czyli oddają to mieszkanie do councilu. No ale niby mieszkanie babci. A zobaczcie, co tutaj. Smoki, diabły. Yy, tutaj było pełno książek. Dziewczynki zabrały książki. Yy, to wrócę. Do tego wrócę. Yy, Okej, dobra, to po kolei może. Zostawił biżuterię. To taki kostium. Nie wiem, jak to się po polsku nazywa. Kostium, biżuteria. Chyba codzienna czy sztuczna? Na pewno tu jest trochę srebra. Zawsze jest. Co będę mówił. Wiecie, przejrzały dokumenty, ale też nie do końca. No i kolejną sprawą jest, że jest bardzo dużo takich w drugim pokoju spraw związanych z no właśnie tymi, tymi smokami. To jest ten Mystic and Dragons gra. Od cholery D V D. I takie zestawy to się pewnie jeszcze sprzedadzą. Ale w drugim pokoju tak to wygląda, tak to zostawiłem mniej więcej. W drugim pokoju jest jeszcze więcej tego wszystkiego. Czyli znowu tych Mystic Dragons. Jak źle wymówiłem, to się nie czepiajcie. Filmy science fiction, filmy Star Warsy, Star Treki, eee, Doctor Who pamiątki takie. Tu gdzieś widziałem jakieś zdjęcie z autografami eee, bohaterów Star Treka. Widzicie, książek masa. Książek masa. Tu jest po prostu zatrzęsienie. No i znowu smoki, Harley'e, motory. Tu Harley'e, obcy. Taka fantastyka, science fiction. Więc podejrzewam, że tutaj mieszkał jakiś no już dorosły mężczyzna, ale chyba coś mu się stało, bo, bo kule i, i wózek inwalidzki na to wskazują. Może wypadek na motorze, cholera wie. Ale wszystko po tym facecie zostało tutaj nieruszone. Czyli widzicie książki, encyklopedie, nawet perfumy, o.
Jest dużo też chińskich takich motywów. Szachów trochę. Takie historie, słuchajcie. To są jakieś azjatyckie szachy. Bardzo dziwne. Pierwszy raz takie widzę. Bardzo poniszczone. Kolejny zestaw szachów. Tutaj są takie z kamienia chińskie motywy, japońskie pałeczki. Tutaj widzicie kolejne szachy, kolejne szachy. Trupie czaszki, kurczę. Tu kolejne szachy, żeby, no, żeby nie mówić, no po prostu szachów masakra. E, jest też biżuteria, taka właśnie też kolejna taka, mm, jak to powiedzieć? No taka właśnie harley'owa jakby, tutaj jakieś sygnety, myślę, że to nie jest nic. Widzicie, zegarki, czaszki. E, tutaj o, jakieś badziki, przypinki. Tutaj jakiś zegarek, nie wiem czy to ten zegarek, sekunda, to całkiem dobre. Tu znowu jakieś, widzicie, jakieś krzyżyki, no takie po prostu szaleństwo. W dziwnym temacie, o, tutaj, zegarek Star Wars. Dziwne pierścionki. Tu kolejny dziwny zegarek Nike, mega wielki. Szafa też, ubrania, tutaj jakaś skóra. Tam dalej takie kamizelki harley'owskie. Widzicie, zobaczcie, ile to jest, to, się, to są tysiące D V D. Te wielkie zestawy to się pewnie jakoś tam na eBayu sprzedadzą, albo handlarze to na Carbucie kupią. Tu nie mogę rozkminić, co to jest. Jest jakoś dziwnie ułożone ten zestaw. Jest trochę nie po kolei, dlatego to się nie układa w jedną całość. Jakby Stargate może? Czyli te Gwiezdne Wrota? E, dobra, no tutaj wyjąłem już trochę łachu, bo było nasypane. <clears throat> Tu jest sypialnia chyba tej pani. No i znowu tutaj te dziewczynki tak sypały to wszystko. No ale okej, no. Poradzimy sobie z tym. To widzicie, o. Rozgrzebane, przejrzane, ale nie do końca. Tu jakieś kamyki, tu słonie. Dużo słoni jest, motywów słoni. O, proszę bardzo. E, tu nie wiem, jeden lew, dziwna sprawa. E, tutaj znowu tarot. Więc no taka, kurczę, Dziwny dom. Tu widzicie, o, pełno po prostu. Tak sobie zajrzałem, nie zajrzałem. A, szafa jest śmieszna, to jest mega śmieszne. Szafa jest na kółkach. Tu, du, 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 odjeżdża. A za nią jest druga szafa. Też jakieś tam pierdoły zostały. Jakieś włóczki na dole. No mówię, D V D. Z tysiąc D V D. Cholera wie, co z tym robić. Tutaj tak rozgrzebały. Toaleta to wiadomo. Kuchnia. Też rozgrzebały i zadzwoniły do nas, chyba się poddały, bo te worki widać, że leżą. Widzicie, noże, nie noże. No po prostu. O, jest laptop jakiś. Boiler nie działa, zimno jak cholera w tym mieszkaniu. No i tu wam chciałem wrócić do... Tu po prostu jakieś zdjęcia były z tymi sprzętami, jak ktoś się zna. To jest aluminiowe, to jest chyba jakiś treningowy. Pałki baseballowe, Munchako. Tu też już no wzięły C D sobie, wyjęły, albo wyrzuciły, albo się ktoś nie rozpakował, bo tam są D V D. Może wrócę do tamtego pokoju. O, widzicie, w takich torbach D V D. Tam gdzieś była jakaś teczka. O, widzicie, Galaktika. Ktoś jest fanem science fiction, no to wie, o co chodzi. Takie zestawy. Tutaj kolejny zestaw D V D. To tak, o, tak zostawiły to, więc pewnie wynosiły to, robiły i się poddały już. Albo znalazły to, co szukały. Eee, widzicie, o, D V D. No po prostu te boksy są pełne D V D. To wszystko, te torby D V D. To tysiące D V D. Tysiące. Nie no, tysiące, tysiąc. O, te worki. Wszystko D V D. Chyba pojedzie to na karbut. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, kochani. Jak coś znajdę ciekawego, może albo będzie z jednego, albo z drugiego.